Randkowanie po trzydziestce dla mężczyzn. Po pierwsze, jesteś w idealnym wieku do tego, żeby mieć zarówno młode dziewczyny, jak i te starsze panie, jeżeli, jeżeli masz takowe gusta i preferencje. To jedna rzecz. Druga rzecz, już w jakiś sposób masz pewne doświadczenia, które możesz wykorzystać. I to jest na plus. I to nie jest tak, że ty jesteś stary, bo czasy się bardzo zmieniły. Teraz jest jakiś po prostu dziki zachód, wszyscy ze wszystkimi. Rozumiem, że dla ciebie możesz mieć takie podejście na zasadzie, że mm, jesteś ty i kontra cały świat, który świetnie się bawi i impreza, która cię omija, ale tak nie jest. Co ci mogę powiedzieć w tym temacie rzeczy, których, na które trzeba uważać, że wracając na rynek matrymonialny po dłuższej przerwie, czy w ogóle szukając swoich szans na nowo. I teraz dam ci parę takich rad odnośnie tego, jak się wdrożyć. Po pierwsze, nie rób z siebie starego dziada. Chłopy, kto wam wmówił, że wy macie po trzydzieści lat? Ja w tym roku skończę czterdzieści. Człowieku. A jak, a jak, a jak idę kupić energetyka do sklepu, to się o dowód pytają. No. I przestań sobie wmawiać, że ty jesteś stary dziad. Zauważam często goście z małych miejscowości, nie wiem dlaczego wam się wydaje, że trzydzieści pięć lat to już jest skansen. To już jest skansen, to już jest śmierć, to już jest umarł w butach. Ale podstawowa rzecz. Zacznijcie dbać o swoje mordy. Ok? Zacznij dbać o swoją mordę. I jednym z moich e, pytań, wśród sześćdziesięciu parę pytań, które wysłałem klientom, e, którzy mm, przychodzą do mnie na mentoring, to jest to, czy co sądzisz o mężczyznach, którzy chodzą do kosmetyczki. I od razu widzę po odpowiedziach, czy są na tak, na nie, czy neutralny, jaki mniej więcej poziom zadbania mam do czynienia. Pamiętaj, że dla kobiety, czy młodej, czy starej, starszej, przebywanie z tobą to ma być komfort. Rozumiem, że słuchaj, jeżeli to jest, jeżeli to są dla ciebie rzeczy oczywiste, to wierz mi, że są, jest to filmik dla ludzi, ludzi, dla których to może być nie, nieoczywiste. I to nie znaczy, że to są źli ludzie, ale czasami w domu był archetyp na zasadzie taki, że facet to tylko mydło się używa i dupę liście podciera. A trzeba tym ludziom też pomóc wskazać pewne rozwiązania i to jest też dla nich. Może jeżeli potrzebujesz takiej wiedzy, to może nie jesteś dla Moim, powiedzmy, klientem docelowym, ale ja pomagam ludziom. Oczywiście nie robię tego za darmo, ale często pomagałem moim klientom też poprawić swój wygląd zdro-, zdrowotny ciała, twarzy, bo choć nie jestem typem modela, no to nie oszukujmy się, ale doświadczenie żeby obcowania z tobą dla kobiety ma być przyjemnością. I nie musisz być najpiękniejszy na świecie, ale zawsze możesz się być dobrze umyć, mieć dobry perfum. Nawet to nie musi być drogi. No. I u mnie fur-, furorę robi od lat, zaraz pokażę ci, nie uwierzysz. No nie poczułem się teraz jak jakaś taka instagramerka, ten. Kochane, pytałyście się o kremik, który używam. U mnie furorę od lat robi, nad... szukałem specjalnie tak, ten. Tak to. Tak, dezodorant, bo szukałem, testowałem wody toaletowe i szukałem specjalnie po marketach ze starego sortu, bo teraz mieli opakowanie, jakąś super eko, seko i nie... Robi furorę. piętnaście złotych od lat niezmienny, robi szał. Szał, szał. Więc to, to od razu rozwiewam mit, że to musi być mega drogi zapach, aby na kobietę zrobił wrażenie. Nie musi być. Kolejna rzecz. Musisz zadbać o swoją twarz. Te, musisz nauczyć się używać takich prostych rzeczy. Na przykład ja używam czegoś takiego z Ziai. Jak widzisz, używam już końcówka. Tonik do oczyszczania twarzy. Proszę bardzo. Liści manuka. Używam czegoś takiego. Możesz, ale oczywiście to, to co ty używasz, to to jest twoja indywidualna sprawa. Do rąk, poza obcinaniem, nie mówię, że masz, to nikt mi nie płaci za promowanie tego, nie, ale do rąk poza... No słuchaj, jeżeli laska patrzy na twoje dłonie, tak? I ona widzi, czy ona, czy paznokcie są przycięte, czy tam jest czarne. No widzisz, sam muszę tutaj trochę przyciąć, nawet byłem na siłowni, coś tam się mogło urwać. Ale dłoń być gładka. Bo one wylądują te paluchy kiedyś w niej i ona musi to zauważyć. A nawet jeżeli nie, nie masz taką pracę, że nie możesz, to słuchaj, ja polecam ci to. Świetny. No po prostu jak kremujesz, to czujesz, jak się wypełniają te wszystkie wgniecenia w skórze. Fantastyczna rzecz. Zajebista. Ja używam też tego. To jest taki kremik do twarzy, ale to już musisz skonsultować ze... Widać, widać. <laughs> Jezu. Już dziewczyny, współczuję wam, te, które promujecie produkty. Ja używam tego. To pomaga, tak?
O, pod oczy trzeba dać. Co jeszcze? Może pod oczy możecie używać tego. Chłopie, twarz to jest twoje narzędzie pracy. Jeżeli my się widzimy, a twoja morda wygląda na starszą od mojej, no o czym my tu gadamy? Zi- Prze- Ziaja. To jest jako inspiracja i oczywiście i oczywiście nie, to nie jest to, że ja ci mówię, że ty musisz kupić te produkty, jeżeli masz jakieś problemy skórne, jest to po prostu twoja sprawa. Ale zacznij, chłopie, dbać o swoją, o swoją twarz, nawet o usta. No kurwa, chodzicie odwodnieni, jakieś, idziesz z Isany, proszę bardzo, widzisz, nie są jakieś mega super drogie kosmetyki, idziesz do Isany, parę złotych, już inaczej to wygląda. Tak jak jest lato na przykład. Dla dzieci też z ziai. O, pięćdziesiąt procent na twarz, żeby potem skóra nie była wysuszona. I stosujesz. Zainteresuj się takim tematem jak na przykład yoga twarzy, albo tak zwany face fitness. To jest coś takiego jak głasza. Jedna głasza. Proszę bardzo, pięknie. Tak, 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 mój drogi, tak. A tu mam taką drugą do masażu twarzy. No już robisz. Sobie na YouTubie tutaj trzeba posmarować olejkiem twarzy, żeby nie tarło, pyk, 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 wiesz. Zmarszczki, lecisz z tematem. Rolek elegancko. Do lodóweczki i potem sobie jeździsz tutaj, wiesz. Widzisz. Twarz to też jest mięśnie. To są napięcia, skóra, to wszystko, to ciało. Nie tylko, nie tylko łapa, tylko też, wiesz, twarz, bo to jest twoje narzędzie pracy. O zębach to wiadomo, nie wspomnę, bo to jest chyba oczywiste. Język, kupić sobie skrobaczkę do języka. To nie jest drogie, kupisz w Rossmannie czy w Action skrobaczkę do języka, używasz i twój oddech jest świeży. Taka rzecz. To podstawa. Bo nie rób z siebie na siłę starego dziada. Nie rób z siebie na siłę starego dziada. Bo nawet jak ty schudniesz, a mordę masz jak kurwa wał popowodziowy, to idź do kosmetyczki. To nie jest wstyd. Zrób coś z tym. Zrób coś z tym, nie musisz się na siłę postarać. Tak samo bierzesz włosy z nosa, musisz sobie przyciąć. Czy z uszu coś ci wystaje, zobacz. Czy brew masz jedną, czy dwie. Brew, brwi mają być dwie. To są takie podstawy, ale to trzeba mieć ogarnięte. Czy ci jakieś wystają takie tutaj te sowy, takie pojedyncze, takie długie włosy. Bierzesz pensetę, pyk, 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 jedziesz z tematem. Nie mówisz, że masz tutaj robić, wiesz, kreski jakieś, wiesz, L P G, te sprawy.
Nie, ale warto o takie rzeczy zadbać. Warto o takie rzeczy zadbać. To nie jest nic złego. Siłownia, treningi robić. Ja sterydów nie polecam, bo sterydy potem, wiesz, ludzie biorą, fajne, ma fajne mięśnie, a na mordzie ma dziesięć lat na plus. Ja nie brałem sterydów i uważam, że to jest to bardzo mądra decyzja. Bardzo dużo kiedyś o tym czytałem, zastanawiałem się nad tym, ale ostatecznie nie skorzystałem, dlatego polecam Ci najpierw wypróbować wszelkich możliwych metod, zanim to, zanim to zastosujesz. Co jeszcze mogę polecić, to tak na pewno zimne prysznice. Ja codziennie prawie chodzę na siłownię, codziennie morsuję i yy, teraz też zimą morsowałem. Wiadomo, szybkie strzały, tak? Nie, że tam siedzę i kurwa aż po pięć dziesięć minut, bo to byłoby niebezpieczne. Ale szybkie strzały na zasadzie takiej, że mm, wiesz, trening, sauna, basen z zimną wodą na otwartym powietrzu i lecimy. Mam tutaj takie możliwości i z tego korzystam dla zdrowia, tak? Po prostu dla zdrowia, bo też ciało to jest moje narzędzie pracy. Nie musisz mieć jakiejś perfekcyjnej sylwetki, no bo ja też takowej nie posiadam. Ale musisz mieć kondycję. Musisz mieć sprawność. Ona musi po prostu czuć, że jak ją weźmiesz w obroty, to ty nie będziesz. A ja, daj Bóg, sobie całkiem dobrze z tym radzę. Są panie, które to potwierdzą. No. A teraz niech te panie zachodzą w głowę, które panie. No bo jeszcze żartuję, bo zaraz będzie tutaj spam fochów. Będzie nalot. I to są takie proste rzeczy. To o to warto najpierw zadbać. Kolejna rzecz to przestać zadawać się ze starymi ludźmi. Bo zauważyłem, że nie wiem, że jakaś taka dziwna maniera jest, ludzie mają taką dziwną manierę, że nie wiem, że przyjmują jakieś zachowania od starych ludzi. Jeżeli ty chcesz poznawać młode dupeczki, eleganckie młode dupeczki, to ty się musisz być tam, gdzie są młode dupeczki. Rozumiem, nie jest to proste. Nie ma, jeżeli masz jeszcze wolny zawód, siedzisz przed kompem, to już w ogóle takim jak ja, no to, no to jest to swego rodzaju wyzwanie. Ale idziesz tam, gdzie są młodzi ludzie, centra handlowe. Idziesz tam, patrzysz, nie wiem, środki komunikacji miejskiej, patrzysz na początek, jak się zachowują, wchodzisz na YouTube, patrzysz, co jest popularne, patrzysz, jak mówią, interesujesz się kulturą, interes- ma, masz mieć świeży umysł, młody umysł, a nie gadać jak stary dziad i kurwa wchodzisz, ty podbijasz do młodej pani, mówisz dzień dobry, dzień dobry, no właśnie jaja robisz, to może wtedy.
Bo czasy się zmieniły. Bo ty mówisz, że ty jesteś dla nich na przykład. Kolejna rzecz to jest właśnie to myślenie na zasadzie tym, że jestem dla niej za stary. No, to chyba temat w ogóle na osobny filmik, ale powiem ci tak, teraz to się tak wszystko pozmieniało. Teraz to się tak wszystko pozmieniało, że stwierdzenie, że ja jestem dla niej za stary, no jest takim stwierdzeniem dosyć odważnym. Jak jej dobrze wsadzisz, to twój wiek będzie odpowiedni. I uważam, że główną rzeczą, no bo sorry, no ale no, no sam doskonale wiesz, na jakie dziewczyny lecisz i co ci interesuje i co lubisz. I zauważyłem, że główną rzeczą, jaka jest tak naprawdę problematyczna, to jest to, że ty sobie wmawiasz jakieś takie pierdoły, typu a o czym ja będę z nią rozmawiał? Słuchaj, no jak chcesz coś sobie pogadać, no to, to nie wiem, masz do tego znajomych. O czym ja będę z nią rozmawiał? No to pytanie, czy ty będziesz rozmawiał z tą młodą dziewczyną o tym, o czym? Nie, nie, nie wiem, to jest jakieś dziwne założenie, że ty nie będziesz miał o czym z nią rozmawiać. Albo ona jest jakaś taka niedojrzała. No, no przepraszam, no a ty szukasz dziewczyny czy mamusi? No ja nie wiem, do czego, do czego ci jest jej dojrzałość potrzebna, powiedz mi szczerze mówiąc. Pamiętaj, że jak zaczniesz bujać się, kręcić się z młodymi dziewczynami, zacznie ci wychodzić. No oczywiście, no, że spotkasz się z ludzką zazdrością, no to jest pewne. Pamiętaj też, że to jest cały czas wojna interesów. Ja to tak odbieram tak, jak ja to widzę, że są te młode i są te starsze. I te starsze mówią tym młodym: rozwijaj się, nie będziesz chłopu gaci prała. Z to, co ja kojarzę, to nie wiem, no jakie dawno... Nie, nie pamiętam, kiedy ostatnio prałem w rzece, że to było takie wycieńczające, tylko wkładasz rzeczy do pralki, wlewasz płyn i dajesz klap i start i się pierze, później wyciągasz, rozwieszasz, no. Ale jakoś kobiety chyba, nie wiem, w rzekach piorą jeszcze dalej do tej pory, może ich nie wytłumaczył co niektórym, że jest pralka po tym, jak to dawno, jak dawno to nikt nie wytłumaczył, że dawno to się zmieniło. I takie mam wrażenie, że często właśnie te starsze mówią tym starym: nie będziesz prał mu gaci, po co masz mu gotować, rozwijaj się, rozwijaj się, Jorge, Jorge, Mokebe i John czekają na ciebie, po co to, będziesz głupia jesteś, nie też młodości, w gaciach jakiegoś starego capa, a potem te stare biegną do tych gości, do tych młodych, mówią: widzisz, widzisz, jak się dziewczyny pozmieniały? One tylko chcą się chlać, bawić i bzykać. A ja, widzisz, jestem ze starej szkoły, ja ci pokażę, ja jeszcze potrafię zadbać o mężczyznę. I przygotuj się na to, że jak będziesz bujał się z elegancką młodą dupeczką, To będziesz obiektem zazdrości. Przygotuj się na to, że mogą się odwrócić od ciebie znajomi. Przygotuj się na to, że każdy będzie, kurwa, lepiej wiedział, dlaczego ty powinieneś z nią zerwać kontakt. I, i to jest takie wmawianie, że młoda to co ze starym, na pewno ci na kasę, na kasę naciągnie, no tak, bo te stare to siedzą, kurwa, z chłopem ta, charytatywnie, kurwa. Bo nic z tego nie mają, chociażby świetnego seksu. No siedzą, po prostu płaczą z tymi facetami. U, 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 u. On mi tylko bzy, z, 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 k. No właśnie. Więc tutaj powiem ci tak, wszystko tak naprawdę jest w twojej głowie. To daję ci takie ogólne rady, bo właśnie myślę nad rozwinięciem całej serii na temat właśnie tego, jak wrócić na ten rynek matrymonialny, myślę właśnie nad rozwinięciem tej całej serii, jak podrywać po trzydziestce. Widzę po, po statystykach, że większość jest właśnie mężczyzn po trzydziestym piątym roku życia. I nie mów mi, że odpalasz na pomarańczowej stronie kategorię GILF, czyli Grandma I would like to fuck. Nie sądzę, nikt tego nie robi. Nie wiadomo, ja wiem, że gdzieś tam w Himalajach jest ta sześćdziesiątka, co ma ciało lepsze niż nie jedna dwudziestka. Ale sorry, no, no, natury nie oszukasz, tak? Są kobiety, które o siebie dbają i dobrze dla nich. Jak nie będą o siebie dbały, no to trzeba je wtedy wychowawczo kopnąć w zad i po, pozwolić im zbudować formę daleko od siebie. Tak samo jak ty. Warto, żebyś o siebie dbał i trzymał tą formę, żeby mało lata wiedziała, że ty ją, że ty ją przewiercisz jak młody. To jest chyba oczywiste, więc siłownia tutaj no, też dla ciebie też dobrze zrobi. Siłownia, trening, sport, fitness. W tą stronę należy uderzać. Nie mówię, że bez tam sterydy, bo to, to, to ja to nie polecam, to ja to sam nie biorę. Bo to, to kilka lat chwały, a później lata leczenia. Nie, nie, dochodzę, nie, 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 nie. To nie jest warte tego. No, później, później, później gęba zmarszczona jak penis, jak, jak skóra na penisie. Nie, nie. No, nie, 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 to nie, to nie jest potrzebne. I co jeszcze mogę ci powiedzieć? Jakby to, mówię, no to jest taki luźny film odnośnie tego powrotu na rynek matrymonialny. No bo to jest tak, że yy, Czeka cię, czeka cię sporo pracy. Ale najważniejsze, najważniejsze, że jaką rzecz mogę ci powiedzieć, to musisz wrócić do tego sposobu myślenia, jaki byłeś młody. Zobacz. Ja na przykład nie ubieram się jak stary dziad. Ja często chodzę codziennie prawie na siłownię, znaczy prawie codziennie, dosłownie chodzę prawie codziennie. Może są dwa, może trzy dni w miesiącu, kiedy mnie tam nie ma. Bo też mi to pomaga na głowę, rozumiesz, jestem spokojniejszy i już tak mam lepsze pomysły, mogę lepiej y, działać. Dlatego ubieram się też bardziej luźno, bo też nie chcę, wiesz, bluza z kapturem, też nie chcę tworzyć dystansu między mną a jakąś młodą, fajną dziewczyną, młodą, fajną kobietą. Starszym to też nie przeszkadza. Słuchaj, jak jesteś spójny, jesteś pewny siebie i wiesz, jak to robić. Zresztą czego uczę na moich mentoringach, link w opisie. I nawet jeden z moich mentorów, z którym zrobiłem kurs tysiąc kobiet, miał ponad tysiąc kobiet, też nie zasuwa codziennie w koszulach. No bo żeby nie straszyć młodych, eleganckich dupeczek. Bo teraz się czasy pozmieniały, to jest, wiesz, streetwear, rozumiesz. Wiesz. Ja nie potrzebuję, powiem ci tak, jakąkolwiek byś miał wymówkę na temat tego, że ty młody to tylko na kasę, no słuchaj, zawsze jakaś laska chce, żeby facet miał jakąś kasę, albo chociaż wizję zarobienia. Jest to normalne, no tak jakbyś powiedział, kurde, e, dziewczynie, a to bo ty to, nie wiem, e, e, w dziewiętnastowiecznej Anglii, a ty do niego poszłaś, bo ma, kurwa, e, bo ma naftę, no i ma lampę, że i w nocy nie chodzisz po ciemku. No tak to działa. Takie są zasady tej gry. I tyle. A jak chcesz, żeby ktoś ci zrobił laskę, nie oczekując za to prezentów, pieniędzy, choćby w postaci prezentów, no to ja nie wiem, no to jest takim kazirodztwem już po prostu ciągnie i, i tyle, no. Zawsze w długim okresie jest to jakaś tam wymiana wartości między ludźmi i tylko... A są kobiety, które tą wymianę wartości potrafią uczynić niezwykle przyjemną i miłą i nazywamy je wtedy dobrymi żonami. Tak to po prostu, yy, tak to po prostu działa. Dlatego najważniejsze, odśwież sobie głowę, odśwież sobie mózg. Nie zachowuj się jak stary dziad. Zobacz, jak ubierają się młodzi, zobacz, czego słuchają. To nie musi ci się podobać. Słuchaj, ja też laska, jak jest u mnie na chacie, to ja jej nie puszczam nowego death metalowego zespołu z Rosji, choć jest zajebisty. Tylko puszczam jej to, co ją interesuje. Wszystko w swoim czasie. Bo albo chcesz mieć rację, albo chcesz pobzykać. Czasy się zmieniły. Ludzie się zmienili. Jeżeli chcesz wrócić na rynek matrymonialny i bzykać coś lepszego niż jakieś, wiesz, zalane gruzy, nie wiem, zajechane psychicznie, emocjonalnie kobiety, uzależnione od alkoholu, narkotyków, psychotropów i Bóg wie jeszcze wie czego, które będą ci mówić, że ty je masz zdobywać, no to musisz zacząć Musisz wyjść do ludzi i musisz wyjść do świata, a nie chować się przed kompem, bo ja już taki jestem. I to jest samotna podróż. Jesteś skazany tutaj na to sam. Tak. Będziesz musiał sam nauczyć się wychodzić do klubów, do kawiarni. Internet na początku ci odradzam, potrzebujesz zbudować tą e, umiejętność rozmowy na żywo. Jeżeli nie wiesz, jak to robić, sprawdź linki w opisie. Tam są kursy, tam też jest kontakt bezpośrednio do mnie. Oszczędź sobie lata pracy, umów się na mentoring. Nie błądź. Rozwiązania już są. Tylko czekają, żeby ich użył, żebyś ich użył. I możesz robić po swojemu, ale wtedy nie masz gwarancji takiej, jaką ja mogę ci dać, kiedy zastosujesz to, czego ja uczę. Chcesz nauczyć się poznawać normalne kobiety, młode, atrakcyjne kobiety? Napisz, podziałamy. I zobaczysz, jak się przytulisz do młodej skóry, eleganckiej, fajnej jakiejś, wiesz, studentki filologii angielskiej. Będziesz dziękował Bogu, że jesteś znowu wolny po trzydziestce. Pozdrawiam. Pamiętaj, życie się nie kończy. Życie dopiero się zaczyna. A ci, co mówili, że po trzydziestce spada testosteron, już się nie chce bzykać, kłamali. Ja w tym roku skończę czterdzieści, a na wacku mógłbym drzewa nosić. I rąbać nim to drzewo. Tak. No, pozdrawiam. Trzymaj się ciepło, cześć. Linki w opisie. Sprawdź, nie czekaj, nie, nie trać czasu.